Jesteśmy na wystawie Mówi obraz, a tutaj możecie zobaczyć wszystkich kuratorów. Jesteśmy w strefie linii, bo to właśnie często od linii wszystko się zaczyna. Jesteśmy w strefie kompozycji. A to jest strefa barwy. A tutaj mamy technikę i fakturę. Tutaj odpoczywamy. A tutaj mamy perspektywę. Tutaj mamy naszą galerię i tutaj już tylko oglądamy i słuchamy.